Siema. Dzisiaj mam na warsztacie takiego Golfa Sportsvana i pokażę Wam, jak zdemontować sobie radio. Tutaj ten dekor, on jest dookoła na zatrzaskach. Wszystkie te kratki, licznik, obramówka, nie licznik, obramówka licznika, tamta kratka, wszystko te dekory, one wszystkie są na zatrzaskach. Musimy je sobie zdemontować. Tutaj trzymają się w tych czterech miejscach. Trzeba je podważyć jakąś plastikową szpatułką. A samo radio, jak widzicie, teoretycznie wymaga listków, ale można to obejść i zrobić to zwykłym płaskim śrubokrętem. I tak, zatrzaski mamy w tych miejscach. Tutaj jest jeden. Momencik. O, widzicie? Tutaj jest jeden. Tutaj mamy drugi. Tutaj mamy trzeci. I tutaj mamy czwarty. I teraz tutaj mamy podaną instrukcję, od którego zacząć. Że my nie mamy tutaj tych listków, posłużymy się zwykłym śrubokrętem, jak widzicie. A on już swoje lata ma na karku, swoje już naprawił. Wkładamy od prawej strony ten śrubokręt w to zabezpieczenie i przesuwamy je pyk w bok. Podważamy delikatnie to radio z tej strony. Ten zatrzask zostaje wtedy odpięty. Następnie robimy to z drugiej strony, tym razem od lewej do prawej. Pyk. Podważamy delikatnie i radio zostaje odpięte. I następnie powtarzamy tą czynność od góry po kolei, podważając te radio, żeby nam się nie wpinały z powrotem te zabezpieczenia. I nasze radio zostaje w ten sposób wyciągnięte. Ja jedną ręką tego nie potrafię zrobić, ale zaraz te radio wyciągnę i zobaczycie, jak to wygląda od wewnątrz. Jak widzicie, nasze radio już jest wyciągnięte. Wygląda to tak. I teraz pokażę Wam, na jakiej zasadzie działają tutaj te blokady. Jak widzicie, tu jest ten nasz zatrzask. W momencie wsadzenia śrubokręta, przesunięcia w bok, zapadka chowa się i odblokowuje nam nasze radio. Jesteśmy w stanie je wyciągnąć. Tak więc w tym odcinku to tyle. Zapraszam Was na inne moje filmy, gdzie znajdziecie więcej takich podobnych porad. No i co? Nie zapomnijcie o subskrypcji. Trzymajcie się. Cześć.